Pewnego razu załoga piratów znalazła 60 złotych monet. Ale to nie byli zwykli piraci. To byli demokratyczni piraci. Każda decyzja, na przykład o podziale łupu, musiała zostać przegłosowana przez co najmniej połowę załogi. Głos kapitana stawał się decydujący tylko wtedy, gdy liczba głosów za i przeciw była równa. Poza tym kapitan był słabeuszem. W walce mógł sobie poradzić jedynie z najsłabszym marynarzem ze swojej załogi. Ale kapitan bardzo chciał zagarnąć dla siebie całe złoto. Niestety załoga nie miała zamiaru głosować za takim podziałem, w którym wszystko zgarnia kapitan, a reszta zostaje z niczym. Kapitan myślał i wymyślił. Mamy 60 monet i 6 piratów. Jeśli podzielimy porówno, każdy dostanie 10 monet. Ale w załodze jest jeden murzyn. Jeśli wyrzucimy go za burtę, 5 pozostałych dostanie po 12 monet. To o 2 monety więcej. Kto jest za? Głosowanie. 5 za, 1 przeciw. Przeciwko był tylko ten, którego planowano utopić. Reszta była za, bo ich udział w złocie rósł. Murzyna wyrzucili za burtę. Teraz mamy 60 monet i 5 piratów. Jeśli podzielimy równo, każdy dostanie 12 monet. Ale w załodze jest jeden rudy. Jeśli i jego się pozbędziemy, to 4 pozostałych dostanie po 15 monet. To o 3 monety więcej. Kto jest za? Głosowanie. 4 za, 1 przeciw. Rudego wyrzucili za burtę. Reszta załogi zaczęła nerwowo patrzeć na siebie. A co jeśli ktoś jeszcze ma jakieś szczególne cechy, ale nie znaleźli nikogo podejrzanego i się uspokoili. Znaczy, nikt więcej nie zostanie utopiony. Zostaliśmy w 4. Niestety w załodze jest gej. Jeśli go zabijemy, to ochronimy swoje tyłki, a przy okazji podzielimy złoto między 3. Każdy dostanie już nie 15, a 20 monet. To o 5 więcej. Kto jest za? Głosowanie 3 za, 1 przeciw. Tego, którego nazwali gejem, zabili. Zostało 3, ale trzeba pozbyć się heretyka. Wskazali palcem na jednego z nich. Jeśli go zabijemy, to dwaj pozostali dostaną po 30 monet zamiast 20. To aż 10 monet więcej. Kto jest za? Głosowanie. 2 za, 1 przeciw. Heretyka utopili. Zostało 2. Ostatniego da się jeszcze jakoś nazwać. Chociaż z tym, który został, kapitan poradzi sobie sam. Głosowanie. 1 za, 1 przeciw. Ale w razie remisu decyduje kapitan. Ostatni pirat za burtę. Całe złoto należy do kapitana. W wyniku demokratycznych decyzji 5 osób poniosło straty. To większość. Zadowolona została jedna osoba. To mniejszość. Decydowali prawidłowo, demokratycznie. Każdy chciał tylko korzyści dla siebie. Ale jak to się skończyło? Morał historii. Przy podejmowaniu decyzji trzeba myśleć nie tylko o chwilowej korzyści, ale o końcowym wyniku. Demokracja, nawet w uczciwym głosowaniu, nie jest w stanie zapobiec krzywdzeniu innych ludzi. Mało tego, większość może podjąć decyzję, która ostatecznie okaże się dla niej zgubna.